Tu Hikomikos i czas na kolejne polowanko w Pokemon Sword, dodatek DLC do Pokemonów. Moje Pokemony się tutaj już świetnie bawią. A ja zagwizdałem na Emolgę i zobaczcie. Patrzcie się na to. Emolga, chodź tu. Zagwizdałem, właściwie dzwonkiem zadzwoniłem. I dziką Emolgę udało mi się spotkać. Tutaj dobrze, że ta trenerka mi powiedziała, że ta Emolga jest tutaj gdzieś na dziko. I teraz jak przejeżdżałem, to dosłownie zobaczyłem, że lata gdzieś ponad drzewami i trzeba na nią zagwizdać. To jest w ogóle bardzo fajny Pokémon z piątej generacji. Raz, dwa i trzy. Złapany. Dziękuję. Zaczynamy bardzo fajnie od nowego wpisu w Pokédexie. I to w ogóle bez żadnego osłabiania było. Także latająca wiewiórka Pokémon. Ten Pokémon jest słodki, ale potrafi sprawić wiele kłopotów. Także Emolga dołącza do naszej drużyny. A my złapmy trochę wodnych Pokemonów, bo obiecałem wam, że zajmiemy się wodnymi Pokemonami w kolejnym odcinku. Także dotrzymuję słowa, jedziemy. Staryu. Wiem, że tam gdzieś też Starmie była. To nie będziemy musieli używać naszego kamienia ewolucji. Waterstone'a. O, krytyczne złapanie. Spoko. Nowy wpisik do Pokédexu. Rozgwiazda Pokémon. To złapmy teraz jej ewolucję. Spoko. A spróbujmy bez żadnego osłabiania. Po prostu Ultra Ball naprzód. Raz. Dwa. Sorki, bo ja w ogóle przyciszyłem grę strasznie i nie było nic słychać. Zapomniałem o tym. Mielibyście rozgrywkę bez muzyki. Ten Pokémon się nie daje tak po prostu złapać. Tak, Misty miała tego Pokemona. Pamiętam w pierwszej generacji w regionie Kanto. Najpierw walczyliśmy z Brockiem o odznakę kamienia, a później trzeba było pokonać Misty o odznakę kaskady. Wodną odznakę.
Fajne wspomnienia mam z tym regionem. W Pokémon Red, Blue, Yellow. Wszystkie wersje praktycznie grałem. Nawet japońską wersję Green. Na Game Boya mam takiego save'a. Tylko doszedłem do Lavender Town i już <laughs> dalej nie chciało mi się przechodzić. Nie wiem dlaczego, czy to moc po prostu tej klasycznej wersji z 1996 roku. Dobrze, osłabiony. Ale tutaj mi pokonała tego Pokemona. Także dalej Tangela. Sorry Tangela, ale nie za bardzo nacieszysz się walką. Dalej Ultra Ball naprzód. Raz, dwa, trzy. Złapany. Nie! A czemu? To tak. Jeszcze raz. Ultra Ball naprzód i teraz masz się złapać. Eins, zwei und drei. Ja! Starmie złapana. Wiem, że po niemiecku to jest Sterndu. <laughs> Trochę śmieszniejsze są te nazwy w innych językach. Dobrze, nowy wpis do Pokédexu. Teraz Tangela za nami chodzi. A czy Pelipper, ty do mnie podejdziesz? Podlecisz? Bo ciebie chyba nie mam. No. No chodź tu. Dziki Pelipper. Spróbujmy bez żadnego osłabienia najpierw złapać go w Ultra Balla. Raz, dwa i trzy. O, już miałem mówić, to była słuszna decyzja, a tu nagle nie. To nic, jeszcze raz rzućmy. Do 3 razy sztuka. Szymon pyta się mnie na czacie, czy wolę Pokémon Sword czy Shield. Ja zadecydowałem na początku, że wolę Pokémon Sword. Dlatego cała seria na kanale była u mnie z Pokémon Sword. Ale to nie oznacza, że nie zagram w Pokémon Shield, bo mam również Pokémon Shield i postanowiłem, że zrobię specjalny Nuzlocke Challenge w Pokémon Shield. Mam już całą serię nagraną, 16 odcinków. Tylko zastanawiam się, kiedy je wrzucić. Myślę, że po tym dodatku będzie świetny moment na to, żeby je dodać. Tutaj mi pokonali.
Mglisty teren tutaj tworzy Pelipper. A my przecież mamy Pelipera w Pokédexie. To po co ja tutaj wypruwam z siebie wnętrzności, żeby kurde złapać Pokemona, którego już mam? O co chodzi, Hikomikos, co ty robisz? Nie wiem właśnie, co tu się stanęło. Ale uciekamy. To tak, użyjemy ponownie naszego super leczniczego zioła, które mamy w lekarstwach. Urshifu, wracaj do zdrowia, kochany. Wiem, że na pewno Kinglera mam. Nie wiem, czy Sharpedo złapałem wtedy podczas tej ucieczki z nim, bo nie wiem. Wingull. O, jest Sharpedo. Będzie zaskoczony, jak w niego wlecę. Boom. Zderzenie czołowe. Ja bym powinien zrobić wywrotkę na tym rowerze i fikołkę jakiegoś w powietrzu. Proszę Państwa, teraz Damian będzie skakał. Jest Sharpedo, nie mamy go. No to false swipe'em. Efektywnie. Bardzo dobrze. Rough Skin jeszcze zadał mi damage. Agility. Boostuje sobie statystyki. My natomiast użyjemy Ultra Balla. Raz. Dwa. No i niezłapany, niestety. Krytyczny cios. Jeszcze zadał sobie damage. Także jeśli jeszcze raz sobie zada damage, może sam siebie znokautować. I szansa na jego złapanie przepadnie. Ucieka. Natomiast teraz używa Liquidation, który zadaje tak gdzieś łącznie połowę damage'u mojemu Pokemonowi. O! Zagwizdał dziwnie ten Ultra Ball. Czy będzie krytyczne złapanie? Tak, właśnie. Taki rzut. Słyszeliście. Możecie sobie przewinąć filmik i zobaczyć jeszcze raz, jeśli nie słyszeliście tego odgłosu. Sharpedo, nowy wpis do Pokédexu, brutalny Pokémon. Potrafi płynąć z prędkością 75 mil na godzinę. Wow, to naprawdę szybko.
Zdobyłem jakieś piórko. Tam znowu Sharpedo pływają. To nie, ja już nie chcę Sharpedo. Octillery, nie, Tentacruel. Tentacool, Tentacruel. Czy ja mam któregoś z tych Pokemonów? Też nie wiem. Powinienem w ogóle sprawdzić, ile mam Digletów. To też jest ciekawe, bo nie jestem pewny, na jakim etapie gry jestem z tymi Digletami. Bo same się nie złapią, a jest ich 150 na wyspie, porozrzucanych wszędzie. Czy False Swipe'a jeszcze raz dać? Nie wiem. Teraz jest osłabiony idealnie. Także kochani, pora na Pokebola. Właściwie na Ultrabola. Raz. No i krytykal. Nowy wpis do Pokédexu. Pokémon. Jak się nazywa ten gatunek? Jellyfish. Mam pustkę w mózgu, nie znam polskiego słowa. Wiem, że nawet jak byłem raz nad morzem w Polsce, to też spotkałem te stworzenia. Meduza! Dzięki, Sandra, za komentarz. Uratowałaś mnie. Dostałem laga mózgu po prostu. Marilla nie mamy. Spróbujmy go złapać. Ja w ogóle ultrabole powinienem użyć. Zakupy zrobić jakieś ultraboli, żeby ich więcej zdobyć. Kolejne krytyczne złapanie i kolejny wpis do Pokédexu. Marli jest przesłodki. Też tak uważam. To jest Pokémon Wodna Mysz. Używa swojego ogona. Dedenne. Czy złapaliśmy Dedenne? Dedededene. Dedededene. Dededededene. <laughs> Nie no, sorry, wygłupiam się. Aż zepsułem sobie przejścia scen przez to wciskanie. Uuu, chyba pomyliłem ataki. Miałem wejść false swipe'em, a wszedłem <laughs> jakimś kurde mega hiper strong atakiem. O! Tego się nie spodziewałem.
Ewolucja. Wójt Lipida. Dziękuję. Także też kolejny wpis w Pokédexie. Nie, nie chcemy uczyć. Takich Pokemonów, które na przykład nie używam w ogóle do walk, ani do niczego mi są nieprzydatne, to po prostu pomijam wszystkie ataki. No chyba że na przykład dany Pokemon będzie potrzebny mi kompetytywnie, na przykład podczas walk, ale ja nie jestem zwolennikiem walk. Dobra, tego Magnemite'a w końcu złapaliśmy, czy nie? Sprawdźmy to. Najlepiej tocząc z nim pojedynek. Nie, nie złapaliśmy go wtedy, także teraz pora na Ultra Balla. Oj. 2 i 3. Złapany. Także takie uzupełnianie Pokédexu to ja rozumiem. Kolejny wpisik do Pokédexu. Pokémon Magnes. Porusza się dzięki swojemu polu magnetycznemu. A tam co to było? To była ta ryba. Ja tej ryby też nie lubię, ale no... Nie, to był Corphish. To nic, Corphish jest spoko. Aż go miał w anime. A my go też mamy, także uciekamy. Tu jest kolejny Corphish, a ja chciałem rybę taką. O, właśnie ta ryba, co jest niedobra taka. To jest straszna ryba. A ja ją chyba mam, bo ona w regionie Galar występuje. Tak, mam już ją. Bo ja musiałem zebrać przecież cały Pokédex. To tu nic nie ma. Skorupi, czy ja cię mam? Nie wiem. Nie pamiętam. Wiem, że z tobą walczyłem już w jednym z pierwszych odcinków z tego dodatku. Ale tak, już cię złapałem. Teraz szukamy Digletów. Najlepiej zejdźmy z roweru. Żeby nie za szybko, żeby nie ominąć czegoś. Szukamy Digletów. Gdzie te alolańskie Diglety się poukrywały? O, tu mamy jednego. Właśnie widzicie, to nie jest takie proste, bo ja im tylko taki kucypa mu wystaje. Nie wiem, jak to nazwać. Fragment włosów, grzywka, czy co, nie wiem.
Ento nie udało ci się namówić na bilet, na zakup biletu. To wiesz co? U mnie będzie do wygrania bilet na GoFest na kanale Hikomikos. Więcej informacji będzie w kolejnym odcinku. Loczek mu wystaje, to jest dobre słowo, którego potrzebowaliśmy. Małe grzybki. Tutaj koleżanko, co widziałaś? Jakiego Pokemona? Za 100 watów mi opowiesz o nim? Proszę bardzo, powiedz mi więcej. Exeggcute. Jak można spotkać tego Pokemona? Wow. Exeggcute ja bym chciał. A tu mamy, zobaczcie co. TRK77. Grass Knot. Tu jest Dunsparce. Tego Pokemona też nie mamy, bo dostaliśmy nowy wpis. Proszę bardzo. Wejdziemy sobie False Swipe'em. Używamy False Swipe'a. O! Atak rośnie, defensywa rośnie i celność tak samo rośnie. Zobaczymy, czy jego celność wytrzyma mój rzut Pokebola. Odliczanko. Raz. Dwa. Wchodzi Double Edge'em teraz. Dobrze, zadał. Zostało 15 punktów życia. Powinienem uleczyć się, ale nie chcę. False Swipe'em jeszcze raz zdążę, czy nie? Zdążę. Teraz powinien mi się dać złapać. Rzućmy Ultra Balla. Raz, dwa i trzy. Złapany. Proszę bardzo, nowy wpis do Pokédexu. Kolejne punkty doświadczenia dla naszej drużyny. I nowy wpis do Pokédexu. Pokémon przesłany do boksa. Chattle i ewolucja. Mam nawet jego w wersji Shiny od znajomego, Saicriusa. Fajna sprawa. <clears throat> Pozdrowienia dla kolegi. A tu mamy kolejnego Digleta. Jeszcze 15 Digletów jest tutaj w tym obszarze. Wow. Normalnie nie wierzę. Jak ja mam złapać te Diglety? Lickitung, wow. Tego Pokemona nie miałem chyba w tej grze. Sprawdźmy i przekonajmy się.
I nie mamy. To rzućmy od razu Ultrabola. A mi się już powoli zapas wody kończy. Atak krzyku. No pani jest na dziko. Udało mi się ją złapać dzisiaj. Belly Drum, ok. Prawie zabrał sobie wszystkie punkty życia. To teraz ja wejdę Ultrabolem i powinien się dać złapać. Raz, dwa, trzy. A, wyskoczył skurczybyk. Dobrze, że mój Pokémon potrafi uniknąć czasem tego ataku, bo naprawdę byłoby słabo. Raz, dwa i trzy. On, no, co się dzieje? Lickitung. Urshifu wykończony. Oj, misklik zrobiłem, uciekłem niechcący, ja pitole, Hikomikosie. O nie, chciałem z nim zawalczyć i go złapać. Ale ty, Hiko, zepsujesz. Dobra, nie, nie, ja już nie mam ochoty. Przez tego misklika nie mam ochoty. Dalsza kontynuacja w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Sword na kanale Hikomikos, także łapka w górę i subskrypcja. Trzymajcie się. Pa!